Zagrajnik jest ambasadorem Futuregames, drugiej najlepszej szkoły tworzenia gier na świecie, która już we wrześniu otworzy się także w Polsce. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na jej temat, link do naszego filmu o szkole znajduje się w karcie i w opisie. Cholipka. Cholipka. To jest właśnie słowo, którego nie chcę powiedzieć o najnowszej grze o Potterze.
Zagrajnik TV.
Nie chcę, bo naprawdę mi się Magic Awakened podoba. Nie jest to gra idealna, czuć, że jest przenośna i ma parę swoich problemów, w tym naprawdę poważnych, ale i tak zaryzykowałbym stwierdzenie, że to jedna z najlepszych dotąd wydanych gier o Potterze. A już na pewno pod wieloma względami jest taką grą o Potterze, o której zawsze marzyłem. Mimo że tak naprawdę to nawet nie jest gra o Potterze. Bo fabuła Magic Awakened bynajmniej nie opowiada historii chłopca, który przeżył, zamiast tego osadzając akcję parę lat po wydarzeniach z ostatniej książki.
In fact, strange things often seem to happen when I was alone.
Oto więc trafiamy do Hogwartu jako zupełnie zwyczajny uczeń. Hogwartu już po bitwie z Voldemortem odbudowanego, w którym dyrektorką jest Minerva McGonagall, nauczycielem zielarstwa Neville Longbottom i nad którym to Hogwartem w końcu od lat nie wisi już żadna śmiertelna groźba. I muszę przyznać, osadzenie fabuły właśnie w takim momencie było po prostu strzałem w dziesiątkę. Z jednej strony mamy tu bowiem mnóstwo odniesień do tego wszystkiego, co znamy od lat. Nie tylko widujemy ukochane postacie, w tym także Harry'ego, na którego możemy się napatoczyć, gdy ten wpada w odwiedziny do Neville'a, ale też często natykamy się na odniesienia do wydarzeń z książek. Nieraz na przykład nauczyciele przytaczają przykład wielkiego Harry'ego Pottera, wybrańca i zbawiciela świata czarodziejów, który przecież nie tak dawno sam był uczniem Hogwartu i który miewał w szkole lepsze i gorsze chwile.
Once upon a time, a student named Ron Weasley, as you may have heard, beat an adult troll in his first year.
A to z kolei jest okazja, żeby przenieść nas na chwilę w przeszłość, tak żebyśmy ot choćby mogli samodzielnie znokautować górskiego trolla, który chciał wykończyć Hermionę w łazience dla dziewczyn. Ba, najbardziej ikonicznym przygodom Harry'ego dedykowany jest osobny tryb gry. Oczywiście szczególnie na początku bywają momenty, w których możemy odnieść wrażenie, że scenarzyści są aż nazbyt zapatrzeni w książki, czasem niepotrzebnie kopiując z niej wydarzenia prosto do gry. Bo czy aby na pewno Hagrid pomaga w zakupach każdemu nowemu uczniowi ze świata Mugoli? Ale im dalej w las, tym tego na szczęście mniej, a gra okazuje się mieć po prostu własną tożsamość. I to jest właśnie ta druga zaleta osadzenia akcji gry już po pokonaniu Voldemorta. Nowe postacie i przygody. Naprawdę świetne postacie i zupełnie wyjątkowe przygody. Nasz bohater lub bohaterka kumpluje się blisko z aż sześciorgiem innych uczniów, z których każdy jest na swój sposób interesujący i po prostu fajny. Jest tu więc i uwielbiająca Quidditcha i pakowanie się w kłopoty Robin, którą najczęściej można spotkać w towarzystwie zakochanego w książkach Kevina, jest i wiecznie uśmiechnięta, choć ewidentnie roztrzepana Ivy,
What are you doing?
Looking for something.
Looking for what?
I'm not sure.
i pozornie nieco gburowaty, a tak naprawdę troskliwy i oddany przyjaciołom Daniel.
You saw Ivy and Robin had colds, and you're secretly making a potion for them so they get better sooner.
Fine. Yes, I was making Pepper a potion. It's just, well, they have very bad colds.
No i jest rozmarzona Lottie, która na równi z magią uwielbia malować. Ba, nawet zadufana w sobie i uszczypliwa Cassandra, która robi tu trochę za Malfoya i oczywiście też jest ze Slytherinu, w sumie daje się lubić, a jej motywy nie zawsze są tak pokrętne, jak początkowo może się wydawać.
And I suppose you have something against the non-magical, is that it?
Not at all. My uncle is a muggle and he's hilarious. I just have a greater respect for the law, unlike some people.
W końcu fajny jest też nasz bohater, bo tak, on też ma charakter i zdecydowanie da się go lubić. No właśnie, każda z postaci jest nie tylko fajnie napisana i zagrana, bo także aktorzy spisali się tu świetnie,
You can say a lot with paint. My father used to say you could tell a story with three colors and a good oxtail stippler. Oh, that's a brush. He was an artist, like me.
ale też z każdą z postaci wiąże się jakaś historia i tajemnica. I nie, nie jest to nic doniosłego pokroju ratowania świata, szkoły czy nawet dnia, ale tym lepiej. Te małe, kameralne, zabawne, a czasem poruszające historie uczniów Hogwartu pozwalają nam się zagłębić w ten magiczny świat, tak jak dotąd nie pozwoliła nam żadna inna gra. Ta, wiem, to dziwne, że tyle gadam o fabule w grze mobilnej, ale cholipka, ona jest naprawdę dobra. To jak przeplatają się tu przygody ze zwyczajną szkolną codziennością, to jaka chemia jest między postaciami i to jak zgrabnie są to wszystko wplecione smaczki z książek, to wszystko powoduje, że nie możemy się doczekać każdego nowego fabularnego rozdziału i kolejnych cutscenek.
There's the Philosopher's Stone, good for keeping you young. But I guess Harry Potter found that. And there was all kinds of wonder in the Chamber of Secrets. But I suppose Harry found that too.
Is there anything that Harry Potter didn't find?
Course there are. If only I could remember.
Aha, jeżeli chodzi o przynależność do szkolnych domów, to tak jak w książkach, tiara przydziału decyduje o tym w sposób arbitralny. I jakież było moje zdziwienie, gdy otrzymałem przydział do Hufflepuffu, który uwielbiam, bo to jedyny dom, w którym nikt nie spina się o zupełnie bezsensowne i bezwartościowe przecież punkty. Rzecz jasna, jeżeli ktoś chce, może się od decyzji tiary odwołać i samodzielnie wybrać dom, ale prawdę mówiąc, nie wiem, czy ma to aż tak duży wpływ na grę. Jasne, pewne rzeczy mogą robić tylko uczniowie z naszego domu, na przykład dzielić z nami dormitorium, każdy dom ma też swoje tablice wyników dla różnych konkurencji i z pewnością będą związane z domami wydarzenia czasowe, ale jeżeli chodzi już o fabułę, to chyba nie ma to zbyt dużego znaczenia. Bo część uczniów i tak zawsze pójdzie do tego samego domu co my, z kolei z innymi będziemy się kumplować niezależnie od tego, gdzie zostaną przydzieleni. No i jak dotąd nie odniosłem wrażenia, żeby jakieś fabularne wątki były dostępne wyłącznie dla puchonów, gryfonów, krukonów lub ślizgonów, no ale że gra jest olbrzymia, to w sumie kto wie. Wracając jednak do fabuły, to właśnie ona jest główną motywacją do gry, ale niestety nie sposób poznać jej ciągiem. Bo żeby odkrywać kolejne rozdziały, trzeba zbierać punkty aktywności otrzymywane za wykonywanie właśnie dowolnych aktywności. I fajnie, ale że to gra mobilna i oczywiście została napisana tak, żeby utrzymać naszą uwagę nawet nie tygodniami, a miesiącami, co oczywiście oznacza, że ja jej nie ukończyłem, to w danym czasie możemy pozyskać wyłącznie określoną liczbę punktów. Zaś gdy zdobędziemy już wszystkie, musimy czekać, aż ich pula się odnowi. Oznacza to, że dokonywać postępu możemy przez około godzinę zabawy, po czym musimy poczekać co najmniej kolejną godzinę, aż pojawią się nowe punkty do zdobycia. A najlepiej to poczekać parę godzin, żeby punktów było dość na więcej niż tylko jeden rozdział fabuły. Na szczęście nie ma tu mowy o żmudnym farmieniu punktów, byle ostatkiem sił dotrwać do scenki fabularnej. Magic Awakened bowiem to nie jest Hogwarts Mystery, czyli poprzednia gra mobilna o Potterze, w której cała zabawa ograniczała się do bezmyślnego klikania. Tutaj otóż faktycznie jest gameplay. Jest go dużo, jest naprawdę dobry.
Główną atrakcję stanowią tu oczywiście walki. Mówiąc krótko, mamy tu do czynienia z kompetentnie wykonanym klonem Clash Royale, czyli jednej z najpopularniejszych gier mobilnych wszechczasów. Oto więc zebranych podczas zabawy kart, zaklęć i stworzeń wybieramy 8 i z taką oto talią ruszamy do walki z potworami lub innymi graczami. Ale mimo kart, walki toczą się w czasie rzeczywistym, a my nie tylko czekamy, aż uda nam się dobrać odpowiednie karty i zgromadzimy odpowiednio dużo many, ale też cały czas musimy się pozycjonować względem przeciwnika. I to jest właśnie ta główna zmiana względem Clash Royale. Założenia są więc banalne, ale w akcji całość jest zaskakująco przyjemna. Między innymi dlatego, że walki są krótkie i dynamiczne, choć rzecz jasna, tym co najlepsze są same karty. Tych jest multum, pozwalają tworzyć najbardziej rozmaite taktyki, no i są po prostu cholernie dobrze wykonane. Każda karta to małe, animowane dzieło sztuki, ilustrujące znane z książek i filmów postacie, stworzenia i wydarzenia. Coś fantastycznego i już choćby z czystej ciekawości chcemy zebrać je wszystkie. Oczywiście model walki to także parę innych twistów. Tych fajnych, jak wybór echa znanych z książek postaci, co gwarantuje nam dodatkowe bonusy, i tych mniej fajnych, jak konieczność ulepszania kart oraz możliwość picia mikstur, co niestety z całą pewnością będzie się przekładać na pay to win, ale do tego jeszcze przejdziemy. Jako się rzekło, walczymy dużo. Czy to podczas misji fabularnych, czy to buszując po zakazanym lesie, który stanowi tu swoiste lochy pozwalające ekspić i zbierać rzadkie łupy, czy to w końcu mierząc się z innymi graczami w klubie pojedynków. I przyznam, że jako fan Clash Royale właśnie w klubie spędzam najwięcej czasu, bo starcia z innymi graczami są po prostu wściekle emocjonujące. Mowa o samej walce, ale też grzebaniu w talii po przegranych meczach, tak żeby stworzyć coraz to lepszą kompozycję. Jeżeli jednak komuś model walki nie przypadnie do gustu, to w Hogwarcie jest całe mnóstwo innych rzeczy do roboty. Można oczywiście chodzić na lekcje, gdzie każdy dostępny w różnych dniach przedmiot to inna minigierka. Na historii magii mamy więc quiz z wiedzy o Harrym Potterze. Na mugoloznawstwie odpowiadamy na pytania z wiedzy ogólnej, wróżbiarstwo to prosta wariacja na temat kalamburów, zaś na obronie przed czarną magią musimy pokonać Bogina, czyli po prostu całkiem twardego bossa. W końcu jest też i Quidditch. To fakt, sprowadzony do banalnej minigierki, ale stanowiący całkiem miłą odskocznię. Mało? No to co powiecie na taneczną grę rytmiczną w ramach wieczorków integracyjnych? Dla każdego jest tu więc coś miłego i na nudę narzekać raczej nie sposób, choć nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zdobywać punkty postępu, powtarzając w kółko tylko jedną ulubioną aktywność. I oczywiście, że ja głównie się pojedynkuję. A co jeżeli zdobędziemy już wszystkie dostępne w danej chwili punkty? To możemy grać dalej, tylko po prostu nie będziemy otrzymywać za aktywności punktów. I oczywiście, że to ograniczenie jest irytujące, ale takie już są mobilki, no i tak znacznie lepsze to niż niemożność robienia czegokolwiek w oczekiwaniu na punkciki. Jednak sympatyczne są tu też te aktywności, za które nie ma przewidzianych żadnych nagród, jak na przykład błądzenie po Hogwarcie. Jasne, ten nie jest otwarty i pomiędzy poszczególnymi lokacjami przemieszczamy się skokowo, ale i tak jest tego wszystkiego sporo i fajnie sobie po prostu pozwiedzać. Albo polatać po dla odmiany otwartych żbłoniach szkoły.
Więc jak sami widzicie, Magic Awakened to może i mobilka, ale jednocześnie też naprawdę duża, pełnoprawna i, co najważniejsze, najzwyczajniej w świecie zabawna gra. Serio, bawię się przy niej świetnie już od dobrych kilkunastu godzin i ciągle mam ochotę grać dalej. Także dlatego, jak fantastycznie ona wygląda. A wygląda po prostu błędnie, jak chyba sami widzicie, i będzie tak wyglądać nawet i za parę lat, bo ten styl graficzny po prostu się nie starzeje.
Tego.
Ale że to mobilka, to oczywiście nie może być idealnie, prawda? Gdzieś musi się czaić ta cholipka, co nie? Cholipka. A więc sprawa jest oczywiście złożona. Jak to w grach mobilnych, model płatności w Magic Awakened jest wielopłaszczyznowy, niejasny i rozbity na mnóstwo różnych walut i zasobów, po to, żebyśmy nie mieli ostatecznie pojęcia, co ile właściwie kosztuje i ile wydaliśmy dotąd pieniędzy. Nawet nie próbuję się więc podejmować jego wnikliwej analizy, bo pewnie już niedługo zrobią to za nas zdolni internauci i dowiemy się, że żeby w ogóle myśleć o pierwszym miejscu w rankingu, trzeba albo sprzedać swoje 3 mieszkania i duszę, albo farmić 8000 lat. Tak będzie, nie zmyślam. Już teraz widzę jednak parę kwestii, na które osoby podejrzliwe względem gier mobilnych powinny zwrócić szczególną uwagę. No więc wszystko rozbija się o te karty, bo niestety nawet najlepiej skomponowana talia i najsprytniejsza taktyka nie zdadzą się na nic, jeżeli nie będziemy kart ulepszać. Do tego potrzebne są duplikaty i złoto i niby spoko, bo jedno i drugie w naturalny sposób zdobywamy właściwie non-stop, po prostu grając. Złoto w zasadzie za wszystko, zaś nowe karty poprzez studiowanie magii w bibliotece, do czego potrzebne są specjalne kwity, które też dostajemy często i gęsto. Sęk w tym, że całe to studiowanie i kwity to nic innego jak sprytnie zakamuflowane lootboxy. Mimo więc, że nie płacąc możemy ich otworzyć sporo, to kupując kwity za prawdziwe pieniądze możemy mieć dużo, dużo więcej kart. A że każda paczka nowych kart to także nowe, potrzebne do ulepszeń duplikaty, spokojnie można powiedzieć, że każda nowa pozyskana paczka w niewielki sposób zwiększa przewagę osób płacących nad niepłacącymi. I już tylko biorąc pod uwagę tę jedną kwestię, mogę spokojnie założyć, że Magic Awakened będzie grą pay to win, w której czołówki rankingów zawsze będą okupowane przez osoby, które wyrobiły na paczki z kartami kupę hajsu, a przecież to wcale nie wszystko. Bo kasę można wydawać i na przepustkę, i paczki zasobów, i nawet na możliwość zakręcenia kołem fortuny, a wszystko to prowadzi ostatecznie w jakiś pokrętny sposób do tego, że ma się więcej kart. No może poza kupowaniem elementów kosmetycznych, bo oczywiście te też można pozyskać za walutę. Doceniam rzecz jasna fakt, że gra hojnie obdarowuje nas na każdym kroku darmochą, w tym także walutą premium, ale ostatecznie nie ma się co łudzić. Ci, którzy będą chcieli zaistnieć tu w rankingach, niestety nie mają nawet co o tym myśleć bez płacenia. Chciałoby się powiedzieć, jak to w azjatyckich grach mobilnych bywa, bo niestety taka właśnie jest specyfika tamtejszego rynku. Inaczej niż w krajach Okcydentu, na wschodzie ponoć kupowanie sobie zwycięstwa nie jest postrzegane jako coś złego. Dla nas jednak jest to oczywiście poważna wada tej gry, z tym, że myślę, że dla osób chcących się skupić na fabule i aktywnościach PvE nie będzie ona specjalnie dotkliwa. I tak jest na przykład w moim przypadku. Po pierwsze dlatego, że ja akurat nie chcę być w czołówce żadnych rankingów, a po drugie, ważniejsze, uważam, że gra i tak oferuje multum uczciwej zawartości zupełnie za darmo. Bo Magic Awakened broni się już samą fabułą i postaciami, a przecież poza tym po prostu fajnie się w nią gra, tak zupełnie casualowo. Czemu więc na początku tego filmu powiedziałem, że nie chciałbym powiedzieć o Magic Awakened cholipka?
Cholipka. Bo to wszystko, o czym wam teraz mówię, to wrażenia z bety. Z bety, w której nawet nie ma możliwości wydawania prawdziwych pieniędzy. Bety, która może się po premierze zmienić. No i niewykluczone, że po kilkudziesięciu godzinach gry może jednak grzęźnie ona w upierdliwym grindzie. Choć muszę przyznać, że nawet gdyby tak było, to raczej nie uznałbym spędzonego w niej czasu za zmarnowany. Bo na ten moment ciągle bawię się przy Magic Awakened świetnie i mam ochotę grać nadal, mimo iż wiem, że cały mój postęp zostanie skasowany wraz z zakończeniem bety. Ba, na ten moment jestem przekonany, że z przyjemnością będę grał w Magic Awakened jeszcze raz, już po premierze, bo mimo różnych problemów wynikających z mobilnego rodowodu tej gry, to naprawdę jest jedna z najfajniejszych produkcji o Potterze, jakie miałem okazję dotąd ogrywać. Po prostu widać tu i czuć, że osoby za tę grę odpowiedzialne uwielbiają Harry'ego Pottera i wszystko, co z nim związane. Nawiasem mówiąc, kiepsko to o grach o młodym czarodzieju świadczy, skoro i tak borykająca się z wieloma problemami i z konieczności uproszczona lub miniaturowa pod wieloma względami gra mobilna wypada na ich tle tak dobrze. Tak więc po kilkunastu godzinach w Magic Awakened jestem na tak. Z całą pewnością warto przynajmniej spróbować, a już w szczególności jeżeli jesteście Pottermaniakami i jeżeli potrzebujecie czegoś, co umili wam oczekiwanie na, miejmy nadzieję, bezapelacyjnie najlepszą grę o Potterze kiedykolwiek, czyli Hogwarts Legacy. Damy radę! To już niedługo. No, to niech zgłoszą się wszyscy fani Pottera, a jeżeli podobał wam się ten film, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. No i cóż, trzymajcie się!